Cześć! Wsiadamy właśnie do Seata Leona Cupra S T dwieście osiemdziesiąt ze skrzynią D S G. Wersję Cupra z zewnątrz wyróżniają drobne akcenty, takie jak napis na tylnej klapie, znaczek z flagą na przednim grillu, napisy Cupra na zaciskach hamulcowych, a także znaczek flagi na tylnej klapie z napisem dwieście osiemdziesiąt, odnoszącym się do mocy tego auta. Wizualnie ten samochód zdecydowanie do mnie przemawia, chociaż trzeba przyznać, że w stosunku do zwykłych wersji nie różni się on zbyt wiele i uważam, że styliści przy wersji Cupra powinni poszaleć troszeczkę bardziej. Z drugiej strony, dzięki temu dość niepozornemu wyglądowi, auto potrafi bardzo mocno zaskoczyć i mało kto się spodziewa, z jak szybkim autem ma do czynienia na drodze. Miłym akcentem są także przednie światła, w pełni wykonane w technice L E D, które fenomenalnie wyglądają i przyzwoicie świecą. Zresztą tylnym lampom też niczego nie brakuje. Pora na małą przejażdżkę, w trakcie której zwróćcie sobie uwagę na to, jak pracuje układ kierowniczy. Właśnie zbliżam się do ronda i obserwujcie. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu mogłem pokonać całe rondo bez odrywania rąk z kierownicy. Do tego dodam Wam, że układ jest bardzo precyzyjny i pracuje z przyjemnym oporem. Jakim samochodem jest Seat Leon Cupra S T? Przede wszystkim jest samochodem bardzo praktycznym, ponieważ zmieścicie w nim pięć osób i całkiem spory bagaż. Ale to nie wszystko. I w przypadku wersji Cupra to nie liczba miejsca w tym samochodzie decyduje o jego zakupie, a to, jakie emocje potrafi wywołać u kierowcy ten samochód. A potrafią wywołać naprawdę fantastyczne emocje. Jeżeli wciśniecie sobie pedał gazu do oporu, auto natychmiastowo przyspiesza i dosłownie w kilka sekund macie już dwieście na liczniku i bez problemu wyprzedzacie niemal każdy samochód. Do tego auto przy prędkościach typu dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę cały czas prowadzi się w sposób bardzo, bardzo przewidywalny i dający pewność sprowadzenia tego samochodu. Naprawdę szybkie auto. Jednak najwięcej emocji ten samochód da Wam przy pokonywaniu szybkich zakrętów. Pojechanie tym samochodem w góry i jazda po ciasnych serpentynach to jest coś, co on będzie uwielbiał, a Wy będziecie to uwielbiać razem z nim.
Czy ten samochód ma jakieś wady? O, jak każdy samochód, nie ma auta idealnego. Na pewno samochód jest rozsądnie skalkulowany, ponieważ cena tego auta jest, myślę, że, że adekwatna do tego, co on oferuje. Wiadomo, że dane podane przez producenta dotyczące spalania zawsze uzyskiwane są w odpowiednich warunkach testowych i podczas spokojnej jazdy. Cupra jednak jest autem, które zdecydowanie nie skłania do ekodrivingu i spokojnej jazdy, a faktyczne spalanie przy jeździe pozwalającej poczuć pełnię możliwości tego auta mocno odbiega od danych katalogowych. Dla przypomnienia, producent podaje spalanie osiem przecinek cztery w mieście i pięć przecinek siedem w trasie. Jeśli chodzi o mnie, to najniższy wynik, jaki udało mi się uzyskać jeżdżąc po mieście, to dziesięć litrów i to była już naprawdę spokojna jazda. Natomiast jeżdżąc tym autem w sposób dynamiczny, spalanie oscyluje w okolicach czternastu do szesnastu litrów. Natomiast taka naprawdę ostra jazda gwarantuje już wynik dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu litrów na setkę. W trasie uzyskałem średnie spalanie dziesięć i pół litra, pokonując trasę Wrocław-Warszawa, przez większość czasu utrzymując prędkość autostradową sto czterdzieści kilometrów na godzinę, kilka razy przyspieszając, by wyprzedzić inne samochody. Przy ostrzejszej jeździe w trasie spalanie na poziomie szesnaście nie stanowi dla tego auta żadnego problemu. Natomiast wtedy pojawia się już inny problem, mianowicie zasięg, gdyż pojemność zbiornika paliwa wynosi raptem pięćdziesiąt litrów i okazuje się, że przy takim spalaniu w trasie nie pokonamy całej trasy Wrocław-Warszawa na jednym tankowaniu. Dobra, przejdźmy w tryb Cupra szybko. Tu nic nie jedzie, zwolnijmy do osiemdziesięciu. Jest. I uwaga, pełen ogień. Dźwięk auta nie jest jakiś bardzo głośny, mógłby być wyraźniejszy, ale widzicie, dwieście w tej chwili już. dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści. Przyspieszenie, jakie udało mi się przed chwilą uzyskać, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu to trzy przecinek jeden sekundy. trzy przecinek jeden sekundy od osiemdziesięciu do stu dwudziestu to bardzo istotna wartość przy wyprzedzaniu. To oznacza, że to auto jest bardzo, bardzo sprawne do wyprzedzania. Mogę to potwierdzić, ponieważ miałem okazję już kilka takich manewrów wykonać i, i, i wyprzedzanie tym autem to czysta przyjemność. W dodatku trzynaście przecinek jeden sto dwieście. To też jest dobry czas. Niektóre auta w, w takim czasie nie przyspieszają do setki, nie osiągają dwóch setek. W tym aucie jesteśmy w stanie uzyskać sto dwieście w trzynaście sekund. trzy, dwa, jeden. Pora sprawdzić, jaką prędkość maksymalną uzyskuje Seat Leon na niemieckiej autostradzie. Producent deklaruje dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli taką, jaką uzyskuje większość Mercedesów i B M W posiadających elektroniczną blokadę prędkości. W Cuprze jednak udało się uzyskać nieco więcej, a dokładniej dwieście siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Całkiem przyzwoita prędkość, jak na niepozornie wyglądającego kombiaka. Nie sądzicie? Pora na krótkie podsumowanie. Jeździłem tym autem przez tydzień i zrobiłem w tym czasie tysiąc pięćset kilometrów. Co mi się najbardziej spodobało? Charakterystyka pracy silnika, moc, zawieszenie, układ kierowniczy i przede wszystkim skrzynia D S G. Jest to pierwszy automat, który naprawdę bardzo mocno mnie do siebie przekonał, rewelacyjnie zmieniając biegi zarówno podczas spokojnej jazdy, jak i dynamicznej. Korzystając z tej skrzyni nie miałem nawet potrzeby używania łopatek. Moc auta jest naprawdę spora, chciałbym jednak mieć do wyboru także wersję z napędem na cztery koła, dzięki któremu o wiele lepiej można by wykorzystać moc, jaką oferuje ten samochód. Problemy z trakcją występowały do prędkości sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę na suchym, a jak było mokro, to i powyżej setki potrafiła migać kontrola trakcji. Na szczęście Seat zapowiada w drugiej połowie dwa tysiące szesnastego roku pojawienie się Cupry z napędem na cztery koła i mocą trzystu koni. Brzmi rewelacyjnie. Chociaż trzeba też pamiętać, że dużą zaletą obecnej Cupry jest stosunkowo niska masa, która wynosi w kombi zaledwie tysiąc trzysta osiemdziesiąt kilogramów. Spalanie jest dosyć wysokie, jednak nie odbiega od konkurencji. Natomiast na jej tle Leon dość słabo wypada pod względem dźwięku. Oczekiwałem pod tym względem zdecydowanie więcej. Może dla niektórych będzie to zaleta, ja jednak wolę, aby w trybie Cupra auto mogło brzmieć zdecydowanie bardziej rasowo. Jeśli chodzi o jakość wykonania wnętrza, to jest ona poprawna, chociaż w stosunku do Golfa zdecydowanie słabsza. Ceny Cupry S T startują od stu czternastu tysięcy ośmiuset złotych w podstawowej wersji i z manualną skrzynią. Testowany przeze mnie egzemplarz o mocy dwieście osiemdziesiąt i ze skrzynią D S G oraz dodatkowym wyposażeniem to koszt około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Czy Seat Leon S T Cupra jest autem wartym zakupu? Moim zdaniem zdecydowanie tak, chociaż wszystko zależy od potrzeb, jakie macie. Zapraszam Was także serdecznie do komentowania tego filmu, wpisywania, co Wam się podobało, co nie, czego Wam zabrakło, a także do subskrypcji mojego kanału.